Cześć. Dzisiaj takie ładne słoneczko, więc pomyślałam, że jako że jest sobota i mam trochę czasu, to nagram Wam filmik bardziej przemyśleniowy niż, niż może informacyjny. Cześć dziewczyny. Kappa. I chciałam poruszyć temat tego, czy, czy warto prowadzić gospodarstwo, czy warto zaczynać, jeśli nie macie na to czasu albo pieniędzy, żeby to robić dokładnie tak, jak chcecie. Pomysł na ten odcinek przyszedł mi do głowy, bo choć dziewięćdziesiąt dziewięć procent Waszych komentarzy jest super pozytywnych, wspierających i bardzo pomocnych, to czasem zdarzają się komentarze, które może podważają sens tego, co robię. Nie mówię, że są złe, te komentarze są bardzo ważne, tak długo jak z nich coś sensownego wynika. Ale właśnie takie komentarze, które sugerują, że nie robisz tego wystarczająco dobrze, więc po co to w ogóle robisz? I chciałam omówić ten temat na podstawie ostatniego odcinka subskrybenta, który powiedział, że karmię moje kury paszą nieekologiczną, więc dlaczego właściwie to robić, skoro właściwie niczym takie jajka czy takie mięso się nie różni od tego, co jest w sklepach. I taki komentarz dał mi bardzo dużo do myślenia, żeby sobie poukładać pewne rzeczy w głowie i pomyślałam, że że właśnie ten temat z Wami poruszę, a przy okazji pozdrawiam tego, tego subskrybenta, bo, bo to był fajny komentarz, który, z którego rzeczywiście wyniknie może ciekawa rozmowa. I tak, rzeczywiście karmimy nasze kury paszą nieekologiczną, tak jak wspominałam w odcinku o kogutach, karmimy nasze kury karmą kurka naturka. I dlaczego tak robimy? Jak się prze-, nie zjadaj mi palców. Jak się przeprowadziliśmy tutaj z Anglii, to absolutnie nie miałam czasu, żeby szukać czy komponować sobie własnej karmy, czy szukać jakiejś super karmy. No, miałam czas, żeby poświęcić trochę czasu, żeby po-, poszperać w internecie i kupić najlepszą gotową karmę, jaką znalazłam. E, oczywiście teraz w międzyczasie pojawiły się jakieś inne opcje, ale my zaczynaliśmy w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wtedy nic takiego nie byłam w stanie znaleźć. Może za mało szukałam, może to jest moja wina. Ale jakie miałam opcje? Opcje były takie, żeby karmić moje kurczaki jakimiś domowymi produktami i zakładać, że uda mi się być może skomponować tą karmę na tyle dobrze, na ile się da, albo kupić karmę pełnowartościową, w której jest wszystko, czego takie kury czy kurczęta potrzebują, żeby jak najlepiej się rozwinęły, mimo że ta karma nie jest ekologiczna i być może jest tam w niej coś, co jest w długim czasie szkodliwe, czy to dla nich, czy to dla nas.
Więc zdecydowałam się na opcję numer dwa, dlatego że mam tą świadomość, że jeśli damy naszym kurczętom karmę, która jest dobra, ale w niej czegoś brakuje, a o to nie jest trudno, bo możemy dać super domową karmę, dawać im jakieś jajeczka, pietruszkę, to co nasze babcie dawały małym kurczętom i tak dalej. Ale też po pierwsze, te produkty, które są w sklepach, to nie są tak pełnowartościowe jak, nie wiem, pięćdziesiąt czy sto lat temu, bo te przemysłowe produkty jednak trochę, trochę im brakuje do ideału. A po drugie, łatwo jest, żeby coś, czegoś w tej diecie zabrakło, jakiegoś na przykład jednego małego elementu, czy jednego mikroelementu, czy witaminy i te kurczęta mimo że się rozwiną, to nie będ-, nie osiągną pełni swojego potencjału. I czym to skutkuje? Skutek jest taki, że u niosek może dojść do tego, że one nie rozwiną się na tyle dobrze, żeby osiągnąć pełnię nieśności, czyli mimo że będą nieść jajka, będą ich jeść, nieść niewiele, bo po prostu nie rozwinęły się tak jak trzeba. A u, u kur mięsnych, mimo że się rozwiną, to na przykład mięso od kogutów, które były karmione niedoborową karmą, także będzie niedoborowe, tak? Czyli my będziemy jeść produkty, które są dobre, są lepsze niż sklepowe, ale, ale czegoś tam ważnego im brakuje. No więc takie było moje założenie, ale to nie był, to nie było pytanie w tym komentarzu. W tym komentarzu był bardziej temat tego, że jakby to, to co zrozumiałam z, z tego zarzutu, to to, że jeśli karmię moje, moje zwierzęta karmą nieekologiczną, a potem karmię siebie czy swoje dzieci tymi produktami, to ja się zatruwam i po prostu szkodzę mojej rodzinie. I tak na pewno jest tak, że karma ekologiczna będzie absolutnie najlepsza, z tym, że też karma ekologiczna ekologicznej nierówna, bo może być bardzo przemysłowa karma ekologiczna, a może być nieprzemysłowa karma konwencjonalna i tak naprawdę jest to dosyć sporne, która będzie lepsza, bo może być tak, że jedna ma więcej wartości odżywczych, ale druga ma, nie ma tej chemii albo coś, to już nie wchodźmy w takie szczegóły. Ale załóżmy, że rzeczywiście w tej karmie są produkty szkodliwe i, i, i ja może szkodzę swojej rodzinie czy swoim zwierzętom. Więc zaczęłam się zastanawiać dokładnie, jak ja karmię swoje kury. I tak z moich obserwacji wynika, że kury nawet jesienią i zimą, tak długo jak nie było śniegu, mniej więcej czterdzieści procent karmy pobierały z pastwiska. Wnioskuję to po tym, że w momencie, kiedy zimą była dokładnie ta sama temperatura, jak zaczęłam je karmić, karmiłam je cały czas tak samo, w momencie, kiedy spadło dużo śniegu z dnia na dzień, to ich spożycie karmy wzrosło o czterdzieści procent mniej więcej.
Nie jest to może super naukowa metoda mierzenia poboru karmy, ale w momencie, ponieważ temperatura na zewnątrz w ogóle się nie zmieniła, to jedynym czynnikiem, który się zmienił, to to, że nie miały dostępu do ziemi. I na tym to wnioskuję. W lecie najprawdopodobniej poziom spożycia rzeczy z pastwiska będzie dużo, dużo większy, bo po pierwsze kury będą przesuwane, a po drugie w lecie tych produktów dostępnych dla nich jest po prostu więcej, bo wszystkie owady żyją, bo te wszystkie żyjątka, jakieś robaczki nie chowają się gdzieś tam do wnętrza gleby, tylko sobie wychodzą, mają więcej świeżej, świeżych zielonek, jakichś ziół, nasion roślin i tak dalej, i tak dalej, tego jest po prostu więcej. Będziemy przesuwać te kury regularnie po pastwisku, więc też nie będzie tak, że one wyjałowią sobie część terenu, tylko tylko ten teren będzie cały czas świeży, będą sobie mogły pobierać świeże rzeczy. I jeżeli założymy, że te czterdzieści czy pięćdziesiąt procent kury pobierają z pastwiska, to jest to najlepsza pasza, jaką mogą dostać. Żadna ekologiczna pasza bez G M O tego nie, wy-, nie, nie, nie będzie w stanie tego, temu dorównać, ponieważ kury tak naprawdę nie są roślinożerne. One są wszystkożercami i one potrzebują białka zarówno roślinnego, jak i białka z tych wszystkich owadów i robaczków, które tam znajdą na polu, a czasem nawet i małego gryzonia czy coś, one to wszystko sobie zjedzą. I w, te, w paszy tego nie ma. Oczywiście możemy to jakimiś chemicznymi czy mieszankami różnych roślin uzupełniać, ale to jednak nie jest to samo. Poza tym te wszystkie robaczki i te wszystkie roślinki, które rosną na polu, są super ekologiczne. My tutaj nic nie sypiemy. Jedyny nawóz, jaki mają, to to, że przejdą zwierzęta i to nawiozą. Więc ta pasza tutaj jest super czysta, nie ma certyfikatów ekologicznych, ale jest to na-, według mnie najlepsze, co mogą spożyć, więc automatycznie ilość tej paszy, która ma te dodatki, jest dużo mniejsza niż gdyby były tylko na tym produkcie. Poza tym są też szczęśliwsze, bo żyją na zewnątrz, mają dostęp do słońca, które im daje witaminę D, e, i tak naprawdę nie jesteśmy w stu procentach w stanie zmierzyć tego, jak dużo im to daje, ale w moim odczuciu i moje, moje założenie jest takie, że kury, które chodzą i mogą chodzić po prawdziwej ziemi i tutaj sobie działać, są dużo szczęśliwsze niż te, które będą zamknięte na przykład w jakiejś oborze, nawet jeżeli to będzie duża hala, gdzie mają dużo miejsca, to tak naprawdę nie jest to naturalne. Więc doszłam do wniosku, że jeśli nawet truję moją rodzinę tą chemią, która jest z paszy nieekologicznej, robię to w dużo mniejszym stopniu niż gdybym kupowała te produkty ze sklepu, a poza tym przysparzam się, przysparzam, yy, przykładam się do tego, żeby cierpienie zwierząt było mniejsze, bo uważam, że moje zwierzęta cierpią dużo mniej niż te kurczaki z supermarketu, które są hodowane w halach, czy nioski, które nawet jeśli są wolno wybiegowe, to w chowie przemysłowym one żyją na klepisku, to że mogą wejść i wyjść sobie na jakiś teren, to nie ma nic wspólnego z tym, co my jesteśmy w stanie robić tutaj. Więc to też jest dla mnie bardzo duży i ważny aspekt.
No więc po tym bardzo długim wywodzie, na tym jednym bardzo długim przykładzie, chcę Wam pokazać, że ważne jest to, że jeżeli coś robicie, to nie zatrzy-, niech Was nie zatrzymuje to, że nie robicie tego idealnie. Ważne jest, żebyście zaczęli, bo po pierwsze, jeżeli robicie coś sami, to na pewno będziecie bardziej dbać o to niż jakaś tam przemysłowa hala, która dostarcza produktów do supermarketu. Wy się będziecie czuć lepiej i co jest jeszcze bardzo istotne, wy się też będziecie uczyć. My na przykład, jeden z powodów, dla których nie kupowałam jakiejś super karmy, nawet gdybym ją znalazła, prawdopodobnie bym nie kupiła jakiejś super drogiej, świetnej karmy, bo miałam z tyłu głowy, że pierwszy raz hodujemy kury od, od jajka, więc może być tak, że ja popełnię jakiś błąd i one wszystkie, nie daj Boże, padną i koszt paszy w przypadku, gdyby coś takiego się zdarzyło, po prostu jest ogromny. My też nie mamy budżetu na to, żeby przepalać pieniądze i wyrzucać je w błoto. Pasza taka ekologiczna jest kosmicznie droga, a my tutaj mamy bardzo dużo kosztów, a też nie, nie śpimy na pieniądzach. I te aspekty ekonomiczne też są ważne. I jeżeli Was nie stać na to, żeby karmić kury najlepszą ekologiczną karmą, to wcale nie jest powód, żeby tego w ogóle nie robić, bo jak nie robicie tego idealnie, to jest równie złe jak sklepowe. No nie jest. Więc po prostu nie dajcie się zablokować, nie, nie dajcie się tak podkopać swojej, swojej pewności czy chęci do pracy tym, że ktoś wam powie, że jak nie robicie tego idealnie, to nie warto, bo warto i zawsze wa- będzie warto, a z czasem będziecie sobie poprawiać te, te swoje metody do lepszych i lepszych i dojdziecie do tego poziomu, który chcieliście mieć na początku, tylko nie mieliście w stanie, bo to mogą być pieniądze, to mogą być materiały, to może być ilość ziemi, to jakby to może być ilość czasu, jakby powodów jest ogrom, dla których nie robimy od razu idealnie tego, co robimy. Więc jednym z powodów jest to, że nie mamy takiej wiedzy, więc nawet nie mamy pojęcia o tym, co będzie idealne i dopiero musimy przejść pewne kroki i się tego nauczyć. Więc zachęcam Was do, do robienia swoich rzeczy, zachęcam Was do produkowania swojej żywności, nawet jeżeli nie macie ziemi, to zasadźcie tego pomidora w doniczce i też Wam to dużo da i się czegoś nauczycie. Pozdrawiam Was gorąco. Pamiętajcie, żeby klikać tutaj te dzwoneczki, kciuki i subskrybować i widzimy się niedługo w następnych odcinkach, bo mam kilka ciekawych tematów, które z wa- chciałam z Wami poruszyć. Trzymajcie się gorąco, cześć!
A przy okazji tego być może przegadanego odcinka chciałam Wam pokazać, co robią moje owce na nowej kwaterze, bo jestem super podekscytowana tym tematem. Zobaczcie, to jest kwatera, na którą przyszły na początku lutego, dzisiaj jest e, dwunasty. I zobaczcie, tutaj im daj, robię wypas balotowy, czyli po trochu im daję siano w różnych miejscach, tam gdzie są nawłocie. Tu nawłoci było pełno i zaraz Wam pokażę, jak wygląda pół kwatery, gdzie im jeszcze balotów nie dawałam. Tadam! Zobaczcie, jaka różnica.
To jest po prostu dla mnie niesamowite. Niesamowite. Jak to wygląda bez zwierząt, jak wygląda ze zwierzętami. I jak trawa będzie mogła wyrosnąć tutaj, gdzie ma sobie ściółkę, jest pod pierzynką, a tutaj, gdzie nawet jak wyjdzie spod ziemi, to jest zacieniona przez jakieś chwaściory i badyle. Tam będzie dalej następna kwatera. Pracy przed nami dużo, ale to, co mamy ogrodzone do wiosny, powinniśmy dać radę zmienić, więc po prostu jestem super, super zadowolona z tego, jak to wygląda. Teraz stopniał śnieg i widać po prostu, widać tą różnicę. Pozdrawiam Was jeszcze raz, cześć!